Słuchajcie, dzieją się naprawdę w Bobowicach bardzo dziwne rzeczy. Pewnie doskonale wiecie, że aktualnie trwa starcie pomiędzy gangiem Abery a Bobowicami. Jest wojna i problem tylko jest w tym, że na początku przejęliśmy, słuchajcie, Bobowice, wyrzuciliśmy Smarka aż do Lodowic, czyli trzy tysiące kratek w tamtą stronę. On naprawdę, słuchajcie, musiał skapitulować, musiał uciec, ale on odzyskał siły, odzyskał itemy i teraz tak naprawdę on wypycha nas dalej. Problem tylko jest jeszcze w tym, że on wyprawia naprawdę bardzo dziwne rzeczy. Rozwaliliśmy, słuchajcie, we wczorajszym odcinku całą jego choinkę, cały magazyn, słuchajcie, w Bobowicach, więc on naprawdę mega, mega się wkurzył i teraz lata pomiędzy właśnie rozwalonym magazynem, gdzie miał mnóstwo broni, mnóstwo rzeczy, golemy, kurczaki i tak dalej, a obsydianową kopalnią, w której miał bardzo dużo obsa, też miał poukrywane rzeczy, lawę i tak dalej i cały czas szuka jakiejś skrzynki. Szukamy go, słuchajcie, jakby gonimy na niewidzialnościach, podglądamy, sprawdzamy, co się dzieje, ale on sam jest jakby w tym wszystkim pogubiony i chyba przez to, że wybuchliśmy mu cały magazyn, to on jakby nie wie, gdzie jest ta jego ukryta jakaś sekretna skrzynka, o której my nie wiedzieliśmy. I problem tylko jest w tym, że jeżeli on odkryje tą jakby skrzyneczkę, a w niej mogą być naprawdę dziwne i, i groźne rzeczy, to wtedy może być wojna dla nas bardzo, bardzo ciężka. Dlatego zaraz wypijemy sobie niewidzialność, pójdziemy sobie do Bobiksona, bo on naprawdę teraz mega, mega desperacko lata pomiędzy właśnie różnymi punktami tutaj w Bobowicach i szuka, szuka i szuka i szuka, tylko niestety nie mamy pojęcia czego. Dlatego subskrybujcie kanał i oglądajcie film do końca, bo jak sami widzicie, naprawdę dzieją się dziwne, różne rzeczy, a my trzymamy kciuki za to, żebyśmy odkryli, co on takiego ukrywa. Nie wiemy, co on ukrywa. Może on ukrywa armię, może ukrywa jakąś skrzynkę, może ukrywa jakiegoś sojusznika swojego Herobrine'a obsranego, czy cokolwiek innego. Dlatego warto po prostu być na bieżąco. I teraz tak, panowie, czy wy jesteście gotowi? Czy wy jesteście gotowi?
Zawsze gotowi, zawsze.
Tak, jesteśmy.
No bo ja tutaj póki co widzę tylko Elviso, a reszta to ma po prostu w dupie to, co się dzieje.
Obijają się jak zwykle.
Nie, no to dobra, Elviso, my możemy iść sami, dlatego że widać tam nawet jego nick.
Dawaj, stary, lecimy.
Dobra, rzucam tutaj poteczkę, słuchajcie, tą buteleczkę i lecimy, bo naprawdę on wyprawia dziwne rzeczy. Serio, ewidentnie czegoś szuka, tylko nie mamy pojęcia czego. Ja go podglądałem, ja słuchajcie się z, z nim biłem jeszcze wczoraj, jeden na jeden i serio, on ma już ogarnięte itemy, ale nie wiem, czego jeszcze mu potrzeba tutaj do zwycięstwa. O, widzicie, on tam jest, dobra, słuchajcie, podchodzę do niego, podchodzę.
Oj.
Serio, on cały czas tu rozkopuje, cały czas wysadza T N T, cały czas za czymś tutaj goni i nie wiemy, nie wiemy, o co chodzi. Nawet chyba on, słuchajcie, nie wie, o co chodzi. I tak samo w obsydianowej bazie, słuchajcie, w tej obsydianowej kopalni on coś tam, słuchajcie, przed nami skrywa. A tu w ogóle ty, tu nie wybuchły jego skrzyneczki.
Mm, muszę to wziąć.
Co ty gadasz?
Tak teraz to zobaczyłem, what the fuck?
One istnieją, serio, lol.
Okej, gdzie one są?
Ej, ale on miał farta.
Bierzemy całe to T N T.
Okej, o...
Jak to całe T N T?
Ej, on ma tutaj T N T, a tutaj był nasz system z hopperami przecież. O kurde,
Tak.
Dobra, elegancko.
tu też tego nie... Dobra, nieważne, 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 nieważne. Dawaj, śledzimy go, śledzimy go. Potem, słuchajcie, w najmniej oczekiwanym przez niego momencie
Okej.
Mm, te seciki muszę jeszcze wziąć, bo one się przydadzą.
wypijemy, słuchajcie, mlecze, e, mleczko. O nie, potkę wyrzuciłem, fuck!
Nie! Okej, masz ją, masz ją, okej, dobra.
Dobra, mam, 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 mam. I, I
Ja ci
Szybko biorę te
potem mu
to było stary,
wszystkie
się pokażemy, słuchajcie.
ryzykowne.
seciki.
Potem mu się pokażemy, spróbujemy go rozklepać i spróbujemy odzyskać to, co on chce zabrać.
Dobra, elegancko, będzie już piąty secik na wojnę.
Ej, zabieram z tej... Stary...
Piąty secik?
Piąty se...
Że co?
To jeszcze wezmę.
Czy ja dobrze usłyszałem, że tu chodzi o piąty secik?
O czym on mówi, stary? Przecież to jest jakiś świt kompletny.
Ej, ej, a co jeśli on wie, że my go podglądamy i tylko kłamie? I tylko kłamie w żywe oczy, a tak na...
Co jeśli?
Nie no, bo jeżeli on ma pięć setów, to panowie, to na... Dobra, ja go uderzę z fire...
To jest serio po nas.
Nie, nie mam fajerki, nie mam fajerki, no tak, ja straciłem temę, ale dobra, żeby on wiedział, że coś się tutaj dzieje.
Co to było? Co to jest? Tu coś jest?
Żeby on wiedział, że tutaj, słuchajcie, coś się dzieje, żeby on nie był...
Co to za jakieś lamusy tu są, czy co się
Nie był zbyt spokojny.
Uważajcie,
dzieje?
Uważajcie, uważajcie, chłopaki.
słuchajcie, bo on może, wiecie, podejrzewać
Nie teraz.
Co to ma być?
wszystko.
Ale żeby nas nie uderzył, jak on nas uderzy, to jesteśmy na strzała, więc
To jest po nas, serio.
Nie, bo mu
uważajcie, bo naprawdę...
Jakiś ktoś tu jest, jakieś lamusy?
musicie uważać. Uważajcie, serio.
Uważajcie na partykletsy, uważajcie, żeby tutaj, wiecie, on nas nie zobaczył.
On strzela, uwaga, chłopaki, on strzela!
Dobra, dobra, ja
Uwaga!
Uważajcie!
tutaj uważam, ja tutaj uważam.
Okej, dobra, idziemy na nim, chodźcie szybko.
Dobra, szybko gonić go, bo ucieknie, słuchajcie, może do jakiejś tajnej skrzynki pójdzie.
Dobra, lecę za nim, ewidentnie. On cały czas lata właśnie między jednym punktem a drugim i nie wiem, o co chodzi.
Gdzie on idzie?
Naprawdę nie wiem, o co chodzi, ale serio, mnie się wydaje, że to jest naprawdę podejrzane, więc dawajcie za nim, dawajcie ewidentnie, słuchajcie, za nim.
Po co tam wbił? To był jakiś
Tu jest
Ej, jak on
tunel?
Endermite?
dziwnie chodzi. O, co on robi?
Tu jest Endermite, co?
Co ty gadasz?
Ja nie wiem, co tu się... Do...
Muszę tam być perełka.
Dobra, lecę za nim, ale gdzie on poszedł?
Na górę.
Dobrze, to też wezmę.
Tutaj na górze jest. Tutaj, słuchajcie, gdzie jest sypialnia
Sypialni swojej.
Dobra, jestem,
jego.
Cyk.
jestem, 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 idę, idę.
I stąd też.
Ej, on tu ma książeczki! Efficiency pięć, Efficiency pięć,
Co?
Że co? A skąd to,
Powery cztery.
Jakie mocne.
to teraz ma?
Ej, to my o tym nie wiedzieliśmy nawet?
O kurde. Ej, wow.
On tutaj takie rzeczy sobie zostawił?
Cyk, okej, to zostawię sobie, a to jeszcze muszę wziąć, żeby tego nie wzięli te lamusy.
A tutaj w tej... Tutaj nic nie ma. Słuchajcie, nie wiem, co się dzieje, ale ja wam tylko, moi drodzy, przypominam, że jeżeli chcielibyście mnie wesprzeć i zakupić sobie na przykład taką kozacką bluzę z kapturem Abra Team, to oczywiście wpadajcie koniecznie w pierwszą link opisu na stronę w w w kropka abra kropka e t, bo właśnie tam na was czekają gadżety z Abra Team, czy też z innych teamów, czy to właśnie taka bluza z kapturem, czy to, słuchajcie, kolorowe koszulki, kolorowe bluzy bez kaptura i są także, słuchajcie, maseczki wielorazowego użytku z mikrofibry, które nie duszą, nie uwierają, nie pocą tutaj twarzy, więc jeżeli byście chcieli sobie ogarnąć właśnie taki Abra Team, słuchajcie, to koniecznie zapraszam, czy na przykład w arbuziki, bo macie w opisie kody zniżkowe na maseczki i to warto e, obczaić.
Mm, co by tu zostawić?
Tak samo w opisie macie, słuchajcie, Instagram sklepu Abra Sklep oraz mój Instagram Abra i ty, gdzie też, słuchajcie, dużo rzeczy się dzieje i obserwujcie, bo dobijamy sto tysięcy obserwatorów. I pamiętajcie też, że w ogóle jest darmowa dostawa kurierem od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, tak, czyli już przy zakupie takiej jednej bluzy możecie mieć darmowego kuriera pod dom, zaoszczędzacie wtedy jakieś dwadzieścia złotych, więc całkiem sporo. Obczajcie w w w kropka abra i ty, pierwsza linijka w opisie. Dobra, panowie, lećcie za nim, bo on tutaj, on tutaj ucieka. Ja mu tutaj dałem chwilę, żeby on podkładał sobie te rzeczy, ale on naprawdę, patrzcie, jak on to wszystko...
Gdzie on leci?
Słuchajcie, on teraz jakby, jakby
Ty, ja nie wiem co.
To jeszcze muszę,
chyba wychodził, nie wiem.
No właśnie on tutaj lata cały czas między te, te, tym magazynem, a tym przejściem do tej obsydianowej ba- Ja nie wiem,
okej.
LOL.
słuchajcie, o co chodzi, no. Czy to obsydianowa baza, czy to obsydianowa kopalnia, nie wiem, słuchajcie, jak to nazwać, ale lećcie za nim, lećcie za nim, bo naprawdę
Ale po co on to tak właściwie robi?
Lecimy, lecimy.
e, jakieś kilkanaście godzin temu, jeszcze wczoraj, ja się klepałem z nim jeden na jeden, zrzucałem mu T N T, strzelałem do niego z łuku i serio, on w jeden na jeden, e, no jest mocny. No wariat jest naprawdę mocny, więc tutaj po prostu trzeba uważać, trzeba być przezornym.
Serio.
Ja musiałem kapitulować, musiałem uciekać po w zasadzie czterdziestu sekund.
Ciekawe, czy mnie podgonią te
Wow! Uważajcie.
Wow!
frajerzy.
Ty wózeczkiem
Co
A, uwaga!
jedziesz?
to jest?
Co on strzela, słuchajcie,
Co tu się
On
uważajcie, nie
ktoś...
strzela.
jeździcie tym wagonem.
Co?
Który debil jechał wózeczkiem?
Właśnie.
Ja nie
to jest?
Ja tu.
jechałem, ja nie jechałem.
Ja nie jechałem.
No, to na bank był Elviso, my to
Podawać się!
Ej, nie.
Lamusy!
O,
dobrze wiemy.
Ktoś tu jest?
bije mnie!
Ej, to jest możliwe, że sam wagonik jechał.
Lamusy!
Ej, on do nas drze mordę, więc uważajcie, on miał nam pokazać tajną jakąś skrytkę, a, a, a przez jakiś wasz głupi...
Możliwe, żeby popchnął.
Nie, no błagam, no nie pogadaj, że on będzie wracał tam do magazynu.
Ale stary, czy ja nie wiem, ktoś mógł popchnąć
Lamusy, wy z was tu wszystkich
No Jezu, jeżeli on będzie teraz
pusty.
powyjaśniam.
wracał, to my się nie dowiemy tego. No co tu się dzieje? Ty.
Zamykamy, nikt stąd nie ucieknie i wyjaśniam, a któryś tutaj jest.
On tu muruje teraz.
Ty, on zamuro...
Dobra, uważajcie, uważajcie.
Który tu
Uderzył kogoś.
Uwaga, teraz uwaga.
jest?
Ej, co tu się dzieje? On jest wścieknięty.
Lecimy!
Patrzcie, jaki on jest stiltowany.
Wściekły jest mega.
Jaki on jest zdenerwowany.
Strzelamy, na pewno jakiś tu będzie lamus.
Uważajcie.
Ty, no to ja go uderzam, ja go uderzam.
Co to się dzieje?
Haha.
<laughs> Patrzcie to.
Ktoś tu jest?
Patrzcie to, co za dzban!
Okej, okej, patrzę, on coś podejrzewa, ale nie potrafi.
I znowu tam wraca, co za dzban! Nie wierzę w tego kolesia.
<laughs>
Dobra, dawajcie, dawajcie do tego obsydia- do tej obsydianowej komnaty.
On nas nie znajdzie.
Jak to jest frajer i naprawdę on nam tego nie pokaże, to my sami to znajdziemy.
Dawajcie.
Serio, sami to znajdziemy, bo cały czas on kursuje między jednym punktem a drugim. Tak jak mówię, kilkanaście godzin temu włamałem się tam, byłem tam, szukałem i on tam faktycznie ma jakieś skrzynki z lawą, ma skrzynki ze strzałami. O kurde, tutaj wózeczek złapałem. Ale serio, musimy odkryć, gdzie on trzyma resztę tych itemów. Ewidentnie. Dobra, jesteście tutaj przy tym obsydianie? Halo?
Tak, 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 tu jestem, no. Jestem tutaj.
Dobra, tutaj jest jakieś T N T, więc zabieram.
Dobra, lecimy.
Okej, okej, okej. Dobra, dawajcie na dół, dawajcie ewidentnie na dół i szukamy, szukamy, musimy to znaleźć, bo on cały czas coś tutaj lata. Serio, on coś tutaj ukrywa, więc szukajcie. Po prostu, słuchajcie, rozdzielamy się. <gasps> O kurde!
Co?
Co ty znalazłeś? Która to jest skrzynia? O, dobra, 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 patrzę.
Stary.
Wiesz co, nie mogę kliknąć na nią przez ciebie.
Czy to... Ee, o to chodziło?
Wow!
Czy mnie się tylko wy...
Wow.
To
Okej.
O kurde.
jest e, żart sobie.
To ja, jak głupek, przeszukałem tą skrzynię, słuchajcie. E, ty, halo, otwieraj to. E, przeszukałem, słuchajcie, tamtą skrzynię. Przeszukałem, słuchajcie, tą skrzynię. Byłem nawet tutaj na dole, a tam chodź...
Ej, uważajcie, on tu wbija.
A tam,
On to wbija.
On tu wbija.
O nie, on tu jest, uwaga, uwaga.
słuchajcie, tutaj to wszystko obszukałem. On tutaj dodatkowo, nie wiem czy wiecie, ale ma kopalnię. W tej kopalni, słuchajcie, też byłem, to wszystko. A okazuje się, że to pierwsza skrzynia, którą kliknąłem na tym odcinku.
Cyk, cyk, cyk.
Nie, to jest serio jakiś żart, nie bez kitu.
No przecież to jest jakiś żart, dosłownie to jest jakiś żart.
Dobra, jak to się tutaj wygląda?
A tutaj w ogóle on czy coś... Ej, tutaj nie patrz.
Uważajcie na otwieranie skrzynek, bo on to zobaczy, słuchajcie.
Tak, to jest ta lawa.
Nie możecie tak
Lawa?
A tu chodziło o tą skrzynię, o tą?
otwierać sobie.
Tutaj gdzie... O kurde, czy wy to widzicie, słuchajcie? Jakie on ma sety? Słuchajcie, to są tak naprawdę...
Ale skąd on je tutaj ma? Aż
Niewiarygodne.
Tutaj są gotowe dwa, trzy sety, e, jakby lol, lol, po prostu lol.
tyle takich setów.
Dobra, e, e, gdzie on uciekł? Ty, panowie, gdzie on uciekł?
Na dół poszedł, na dół poszedł.
Dobra, lecę.
On na tam na dół, do tej żółtej wełny poszedł, ale patrzcie, tu są tylko dwa sety, a on mówił o pięciu.
On mówił ewidentnie o pięciu, no, o to... Ej!
Cyk, cyk, cyk i pójdę po tamte.
Tu jest... Co?
O!
Co?
Co?
Nie, co? Nie, nie pogubiłem się, panowie, to jest dużo.
Od jak dawna tutaj to było? O kurde, panowie.
Nas zniszczy tym.
Eee, ale to kusi, żeby to zabrać.
Wow! O kurcze.
Ej, musimy to
Ej, to są jakieś...
Uważajcie na niewidki, uważajcie na...
wziąć.
Nie możemy tego wziąć, jak on się zobaczy, że my to... to, to stary, jak on zobaczy, że my to bierzemy, przecież on nas pozabija.
Ale on na całe miasto zniszczy.
Tu
O kurde, rozumiecie
Ale...
musimy jest.
to?
Co to jest? Czym?
Uwaga, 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 słuchajcie, wyjdźcie
Jakiś
Nie otwierajcie, nie otwierajcie, nie otwierajcie.
może.
kilka.
O kurde, czy wy rozumiecie, co on tutaj ma?
Odkładamy.
Czy wy to rozumiecie?
On ma tylko zbyt dużo.
Trzeci secik, patrzcie, trzeci secik, o kurde.
Nie, no nie wierzę.
Okej, czyli on już ma jakby sześć setów z tym, co ma na sobie.
Nie. Ja to tak chcę wziąć.
Te trzeba naprawić.
Ja cię kręcę!
No słuchajcie, nie wiem, musimy to zabrać chyba.
Ej, no nie możemy tego zabrać, przecież on nas rozwali, no panowie, no.
No to sobie przygotuję tutaj
Ale on nas tym zniszczy, byku.
Nie możemy, nie możemy, nie możemy.
elegancko.
Ale dobra, ja tutaj wychodzę do, do tego głównego pomieszczenia, tam gdzie jest obsydian i tam ewentualnie możemy wypić mleko i po prostu mu się pokazać i powiedzieć mu, że o tym nie wiemy.
Tak, chodźcie.
Jeżeli my teraz to zabierzemy, to on naprawdę się wkurzy. Dobra, ja słuchajcie, piję mleczko, wy też możecie wypić tutaj mleczko. Okej, zakładam teraz jakąś zbroję, tylko że ja mam mega tutaj mało em, jakby jej wytrzymałości. Dobra, i panowie, teraz możemy się do niego wbić.
Czas najwyższy.
Teraz ewidentnie możemy się do niego wbić, ale serio, ja nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, żeby mu to zabierać.
Tarczę w dłoń i lecimy.
Czekajcie, odciszam się.
Okej, ale mamy się z nim klepać, czy nie?
Ty, siema, smarkacz!
Dobra, lecimy.
Lamusy robicie?
Witam!
Uciekać, jazdy was
Eluwa,
<laughs>
tu nie ma!
bobszty, chodź tu,
Elo!
Typie, wiemy o twojej skrzyneczce, patrzcie
haha.
Uciekaj
No, no.
to!
skrzyneczce,
Ej, nie!
Wszystko wiemy.
nie ma żadnej skrzyneczki!
Zabrał te najcenniejsze rzeczy!
Szybko zabieram!
O nie!
Co?
Klepcie go, klepcie go, klepcie go,
Bijemy go, on
Sami się
Ej,
zaraz barbecue.
zabierzemy mu to.
może te używane zabrać, żeby to naprawić.
klepcie!
Tak, biorę.
Lamusy najgorsze!
Dawajcie go, dawajcie go, dawajcie go! Stary, ty myślałeś, że ty ukryjesz coś przed nami, człowieku, w ogóle nie ma takiej szansy.
Przed nami.
Dobra, dawajcie za nim. Da wow!
Gdzie on wbija? Halo, szybko.
Wow!
Okej, chodźcie.
Lamusy, uciekać mi stąd!
Dobra, gonimy go.
Sam
Otwieraj to,
Mamy go.
jesteś lamus.
otwieraj to, otwieraj to. Otwieraj.
No nie, T N T, T N T trzeba rozwalić. Szybko, szybko, szybko.
Dobra, lecę, lecę, lecę. No nie blokuj, nie blokuj, nie blokuj, nie blokuj, nie.
No hono, tu co się, co
Nie no, typie.
Najgorsze!
Teraz mamy go.
uciekasz?
Nie no, załatwiamy go teraz.
Ty teraz masz naprawdę przypał. Dawajcie, rozwalcie go.
Raz, dwa.
Sami macie przypał!
On ma przy sobie te rzeczy.
Co uciekasz?
On przy sobie ma te rzeczy, musimy je odebrać, no.
Bez T N T, no bez
Ty,
Dobra, słuchajcie,
żartów.
ale no...
Uciekajcie, lamusy, stąd!
jedno T N T.
Sam sobie to wysadzisz, człowieku.
Ła!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Was tu nie ma, frajerzy!
Chodź tu, chodź.
Teraz, mamy go, mamy go.
Uciekać mi stąd!
Rozwalajcie T N T, rozwalajcie.
Dawaj go, dawaj go,
Dobra, dobra, szybko,
Mamy
dawaj go, dawaj go.
ja, ja płonę.
go.
Rzucamy go.
Uciekajcie, lamusy najgorsze!
Au, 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 dobra,
O,
Dobra, zrzućcie
typie, łukiem go.
Ty,
go.
Abra, uważaj, Abra, uważaj, nie! Abra, twój hełmik.
Aberka, lecę z tobą!
Abra, nie masz hełmu, Abra, nie masz hełmu.
Nie mam hełmu? Co jest? Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
No i co, lamusie, poddajesz się?
Ja bym się podał, człowieku, nie mam w ogóle takiej
Nie ma jak.
Jesteś tak klepany, że masakra!
możliwości. Oj, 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 dobra,
Oj,
Ale
pomocy,
Bobsztyl, nie tylko ty
jesteś
pomocy, pomocy,
jesteś
lamus!
pomocy.
klepany.
Dobra, dawajcie go, dawajcie go, dawajcie go.
<laughs> Co uciekasz, co uciekasz?
Co za lamus.
No co uciekacie?
Dobra,
Gdzie idziecie za
Teraz,
niszczymy go
mną?
teraz, teraz.
teraz.
<laughs> On mówi, że my uciekamy.
Ba bawcie się sami, a nie lamusy najgorsze!
Ty dawaj go, dawaj go, on tu coś wysadzać
Uwaga, T N T.
Ho, co jest?
będzie, co? <laughs> Sam sobie wysadzać bazę, człowieku, co jest grane, dobra.
Uciekaj, haha!
I cyk, i cyk, o nie, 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 nie,
Ty, wyjaśniamy go.
Cyk nie
nie, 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 dobra,
Mamy wyjaśniamy.
ma, już się wyjaśniam.
Okej, uciekaj,
panowie odwrót,
Cyk.
uciekaj!
No
panowie odwrót, pan...
Szybko uciekaj!
i co uciekasz?
Wow, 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 panowie odwrót, co się...
Już się wyjaśniam. Raz, odliczaj do trzech.
Eee, weźcie go, za... zabierzcie go, proszę!
Zabieram go,
Dobra, bijemy go,
Raz,
zabieram go do ściany go!
stary.
dwa i trzy.
Panowie, bierzemy go szybko! Zaraz diable!
Zabierzcie go, proszę, proszę!
Raz, dwa i... No co ty uciekasz tak bardzo?
Błagam, zabierzcie go, co tu się
Nie
Biegniemy, Abra,
dzieje?
no, nie, mo nie mamy jak go
biegniemy do ciebie, szybko!
Dobra,
załatwić,
Daj radę!
dobra, dobra, zjadam, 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 okej.
stary.
Ej, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Dobra, stawiam klocki, o kurde, o kurde. Jak sami widzicie, ej, to nie jest takie łatwe, słuchajcie, z nim wygrać. Naprawdę, on jest dobry, on jest, słuchajcie, mocny fest, dobra. Ja uciekam na górę, panowie, ewidentnie, ja, ja muszę odwracać. Ej, go, bijecie go?
Tak,
Ej, ale
Tak!
bijemy, stary.
poczekaj, dobra, jest Bobsztyl, jest Bobsztyl, widzę go.
Tak.
Klepiemy. Klepiemy wszyscy, dobra.
Dobra, pomagam, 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 pomagam.
Dobra, rozwalam tego dirta.
Lamusy, no!
Dawajcie go, dawajcie go,
Pyk.
Ty, co się
dawajcie go.
Chodź tu, Bobo, no.
znowu tu przyczepiłeś? Znowu chcesz lecieć? No dobra, to cię wyjaśniam.
No co, odzyskałem sobie H P, to mogę się klepać.
Jak chcesz znowu, to nie ma problemu.
Nie, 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 nie,
Pokaż, Bobo, jaki jesteś silny. Dawaj, no.
Abra, uciekaj!
nie! <laughs> Co tu się dzieje?
Szybko!
Nie, ja robię odwrót.
No już cię goni, Co uciekasz znowu,
Okej, zatrzymamy Bobo.
Ja...
Musimy trzymać Bobo.
lamusie?
Mamy go.
Cztery użycia klaty! Brak... Co tu się dzieje, słuchajcie, co tu się dzieje? To jest jakaś masakra. Jak sami widzicie, słuchajcie, naprawdę z Bobo nie jest tak łatwo. Odkryliśmy jego tajną skrytkę, więc to jest i tak dobrze. Wlecieliśmy, słuchajcie, mu na psychę. On teraz musi zrobić ewidentnie wycofkę swoich itemów. Serio, musi albo w ogóle wycofać się z tej obsydianowej bazy, albo, słuchajcie, po prostu pozabierać wszystkie te sety. On je ma przy sobie, więc my teraz nie odpuścimy. Będziemy go klepać do upadłego, ale sami widzicie, klata, która ma cztery użycia, buty, które mają czterdzieści sześć użyć i spodnie sześćdziesiąt pięć i jakby co tu się dzieje? Moi drodzy, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z wojną, z tym, co się dzieje, to oczywiście subskrybujcie. Co druga osoba widząca ten film nie subuje, a to duży błąd. Bądźcie na bieżąco, dzwoneczkujcie oraz słuchajcie, wpadajcie koniecznie w pierwszy link opisu na stronę w w w kropka abra kropka e t, bo jest to, słuchajcie, sklep z gadżetami i możecie właśnie dołączyć do teamu Abrowników, czyli do gangu Abery i godnie go reprezentować. Macie darmową dostawę kurierem pod sam dom od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, czyli zaoszczędzacie jakieś dwadzieścia złotych, no bo mniej więcej tyle kurier kosztuje już przy zakupie samej jednej bluzy z kapturem, ale mamy inne różne rzeczy, na przykład maseczki właśnie, słuchajcie, wielorazowego użytku Abra Team, czy to właśnie w arbuziki, czy to, słuchajcie, w takie pieski, czy chociażby Bobo też ma swoje maseczki, więc wpadajcie, macie kody zniżkowe na maski też w ogóle w opisie, więc obczajcie e, i wpadajcie także na Instagram sklepu Abra Sklep oraz na mój Instagram Abra i ty, macie wszystko w opisie, naprawdę opis jest bardzo ważny, a tymczasem dzięki i trzymajcie się, widzimy się, słuchajcie, potem, kiedy my rozwalimy smarkacza. Subskrybujcie mój kanał i kanały chłopaków, bo codziennie są filmy. Dobrego dzieczka, eleczko i